Jeszcze zanim zaczniemy, to chciałem powiedzieć, że tak jak większość moich gadek, dwie poprzednie, no dobra, ta ostatnia to była nie do końca, ale ta poprzednia, poprzednia jest nagrywana tak na spontanie i po prostu mogę się jąkać i takie tam, ale w postprodukcji spróbuję to wyciąć, ta niektóre rzeczy, jak będę się jąkał, jak będą długie przerwy, więc nie ma się czego bać, bo też wiem, że nie wiadomo, nikt nie ma dużo czasu wolnego, więc wiadomo. Nie chcę tracić, nie chcę, żeby ktoś inny tracił czas na moje pierdolenie, ale dobra. No więc dzisiejszy temat, który wybrałem, postanowiłem, że opowiem trochę o mojej historii, że tak powiem, znaczy jak zacząłem po prostu z programowaniem. I na końcu, nawet jeżeli oglądasz to i nie ogarniasz programowania, a nie wiem, chciałbyś zacząć, to powiem jaką książkę wybrać, jaki język, bo ja z tym językiem jakby, dobra, nie zaczynałem, ale jakby ten język jest najlepszy dla początkujących i powiem, dlaczego akurat ten język i dlaczego ta książka, którą będę polecał. Właśnie też nagrałem ten film z powodu tego, że jest dużo takich filmów jak jak zacząć z programowaniem, jakby no, jak zacząć z programowaniem, proszę państwa, no musisz tą wybrać, ja ci powiem, ty musisz się tych zasad przestrzegać. Nie, to tak nie działa, więc po prostu jakby, bo jest dużo takich fejkowych filmów, albo takich filmów, które zniechęcają jeszcze bardziej, więc ja powiem po prostu na końcu najlepsza metoda, najprostszy metoda jest najlepszy po prostu. Powiem swoją, jak ja zacząłem, jaką książkę czytałem, jaka książka mi pomogła zacząć i jaki język i dobra, no dobra, już zaczynam, już nie będę przedłużał. No więc jakby zaczynając od samego początku, tak od samego, totalnie początku, to pamiętam, że takie jeszcze pierwszą styczność miałem, jak miałem z programowaniem. Miałem, jak miałem 13-14 lat, albo coś pomiędzy, lub byłem na, że tak powiem, pomiędzy 13 a 14 lata. I usłyszałem, że jest takie coś jak programowanie. Ja takie, o, ciekawe to brzmi, nie? Może kiedyś sprawdzę. No i jeszcze tam później, tam nie, może miesiąc czy tam dwa, tam przeczytałem, że C++ jest dosyć popularny, nie? I takie tam. No i pomyślałem, dobra, może wpiszę sobie C++ poradnik, nie? Czy coś w tym stylu. No i wyskoczył mi oczywiście kanał Pasji Informatyki i pan, no i tam taki pan Mirosław Deren, którego pozdrawiam. No i tam wiadomo, mówił tam o programowaniu, jakby, no wiadomo, i oglądałem te filmy od zera, czyli tam wprowadzenie totalne, takie teoretyczne, jak zainstalować CodeBlocks, no to ja to wszystko zrobiłem. No i wiadomo, tam zacząłem śledzić te tutoriale, ale jako że byłem, no tak, robiłem to tak na odwal się mocno i to bardzo. Bo robiłem to tak po prostu dla zabawy głównie, tak żeby można się trochę pośmiać czy coś, żeby tak się pochwalić, wiecie, jaki to ja jestem mądry i takie tam. No to robiłem tak bardziej na odwal, no i tak się nie przygotowałem do tej nauki. No i od razu powiem, C++ to nie jest dobry język na początkujących, bardzo kijowy. Jak już to jest dobry język jako drugi język, jeśli chcesz się bardziej zatopić wiesz, w te odmęty jakby niskiego programowania, jakby niskopoziomowego, jakby chcesz programować na niższym poziomie, to C++ jest dobry i C.
Ale ja wtedy niestety tak za bardzo nie wiedziałem o tym, znaczy nie chciałem się nadszukać, czy są jakieś inne języki, znaczy myślałem, że jest C++ i tam może C, czy coś, bo mi się nie chciało nawet sprawdzać, jakie są języki jakieś inne, po prostu wziąłem ten pierwszy lepszy z brzegu, nie? No i po prostu gdzieś tam przy 8., 9. odcinku, nie wiem gdzie to było, no jak były te funkcje chyba rekursywne? Rekurencyjne? Zapomniałem, jak to się nazywa, no. Przepraszam. Po prostu funkcja, która się zwraca i ona jakby zwraca się do tej samej funkcji, no to jest po prostu mindfuck, ale dobra. I po prostu się na to zatrzymałem, bo nie ogarniałem za bardzo tego. A potem jakby zacząłem, po prostu jeszcze to trochę oglądałem dalej, ale tak bardziej teoretycznie, bo w ogóle nie robiłem tego w praktyce, sam nie robiłem tych zadań i sam nie trenowałem. No i po prostu w pewnym momencie odpuściłem, jak były już klasy i to była taka abstrakcja, że ja pierdolę dla mnie, nie, wtedy. Przepraszam, że powiedziałem tak, no ale no, wiadomo, emocje i takie tam. No więc zacząłem mówić o tej, jak to się nazywa? No właśnie, że skończyłem na tym C++, na tych obiektowym programowaniu, gdzie już po prostu nic nie ogarniałem totalnie. No i pomyślałem sobie, dobra, walić to programowanie, może kiedyś do tego wrócę. No i tak 2 lata później około, jak już miałem, byłem na 15 lat, byłem, no już się zbliżałem do 16 lat i, znaczy, chyba tak, do 16, tak? No po prostu po drugiej gimbie, ja skończyłem drugą gimbę i były wakacje, to mi się tak nudziło trochę, nie? I pomyślałem sobie, może wrócę do tego programowania. Tylko teraz zrobię lepszy research, bo już jestem większy i jakby, wiecie, no i trochę bardziej ogarniam świat i internet ogólnie. No i przecież mogę sobie poszukać w internecie co i jak, nie? Na początku poszukałem języki programowania dla początkujących czy coś, albo tam jakaś lista najbardziej popularnych. I potem z tych najbardziej popularnych jakby wpisałem sobie jeszcze najlepszy język, jakby takie, jakby języki, porównanie języków i właśnie na podstawie tego, na podstawie tych porównań wybrałem sobie język i tam było parę języków, Java, C, C++, Ruby, Golang chyba jeszcze był. No i moją uwagę przyciągnął Python, tak jak wielu chyba początkujących dzisiaj, zaczyna się od Pythona zazwyczaj jak no, programowanie zaczynasz, tak? I w ogóle nic nie ogarniasz. Jak jesteś totalny początkujący w tym i nic nie ogarniasz, nie wiesz gdzie zacząć, to Python właśnie jest najlepszy. I tam było jakieś porównanie z C++, z Javą i Python tam był. I jak było ten Hello World, wiecie, podstawowy program Hello World, czyli po prostu wypisuję Hello World w konsoli, taki najprostszy program, no to Python w porównaniu do Java i C++, no to był kurde niebo a ziemia, nie? Po prostu dla mnie, że to jest takie proste w Pythonie, bo myślę sobie, tak, to jest ten język, który rzeczywiście jest dla początkujących, który naprawdę jakby widać już na pierwszy rzut oka, że on jest bardzo prosty. Ja jeszcze przeczytałem trochę o tym Pythonie, czy na pewno. I wielu osób pisało, że tak, na pewno wybierz ten język, jak nie masz żadnego, jakby żadnego, jak to się mówi, doświadczenia z programowaniem.
Pomyślałem sobie, biorę ten język, tak, biorę, znaczy no biorę tak kolokwialnie, tak, wiecie, no. No i, ale teraz pomyślałem, kurde, właśnie, co by tutaj, właśnie, przecież muszę jakoś się nauczyć go, nie? No to na początku wpisałem tutorial w YouTubie i usłyszałem taki gość i na początku było spoko, coś tam rozumiem, ale jak doszedłem do pętli i nie takich pętli, co się na szyję ten, tylko pętli, że wiecie, w programowaniu, hehe, wiecie, no, aha, bo śmiać nie mogę, <clears throat> dobra, ale szedłem do pętli, no i gość, no i tak gość jakby chujowo tłumaczył, że ja pierdolę, ja pomyślałem sobie, nie, jebać to, jebać tego gościa, bo on po prostu nie potrafi tłumaczyć, bo po prostu nic nie rozumiałem, jak on tam mówił, nie, po prostu tłumaczył tak kijowo, że ja pierdolę, no. No i pomyślałem sobie, dobra, może książki sprawdzę, bo jest dużo książek z tego słyszałem i są niektóre dobre. Znaczy jest dużo dobrych książek i przetłumaczonych na polski, to jest najważniejsze, na polski, bo jakby miał czytać po angielsku, to bym chyba odpuścił znowu, nie? Naprawdę, jakby wiecie, Polacy nie gęsi takie tam sprawy. I po prostu sprawdziłem listę książek też dla totalnie początkujących, tak jak mówiłem, dla ludzi, którzy w ogóle nic nie wiedzą o programowaniu. Wyskoczyło mi parę książek i najlepsza chyba książka, najbardziej polecana, to było Python od zera do bohatera, jakoś tak chyba, Python od zera do bohatera, napisana przez Michaela Dawsona, jakoś tak się czyta tego, przepraszam, jeśli źle przeczytałem. I powiem wam jedno, to był mój najlepszy wybór, jeśli chodzi o tutorial, jakby, że tak powiem, o po prostu poradnik, o takie dogłębne, takie głębokie wprowadzenie i w dodatku proste wprowadzenie dla początkujących, jakby gość tak dobrze tłumaczył, że ja po prostu od tak, po prostu te tematy brałem, jakby co to jest funkcja, jak działają pętle. Oczywiście czasami musiałem sobie powtarzać dane tematy, ale naprawdę i wtedy załapałem, i wtedy właśnie dzięki tej książce i dzięki oczywiście Pythonowi, no i oczywiście dużej praktyce, że tak powiem. No wiadomo, bo bez praktyki, no bo to bym tego w ogóle nie ogarnął, bo praktyka jest bardzo ważna, od razu mówię, jeśli ktoś zaczyna. I to, jak ty tylko czytasz i oglądasz, to nic się nie nauczysz. No i oczywiście robiłem te zadania. Ogarnąłem wszystko, takie podstawy, czyli do funkcji, tak? Nie mówię o obiektowym programowaniu, tylko od totalnych podstaw, czyli od wypisania tekstu do funkcji, do tych zaawansowanych tam bardziej funkcji, no czyli takie podstawy podstaw programowania ogarnąłem chyba w mniej niż dwa miesiące. Oczywiście powtarzając niektóre tematy, bo inaczej to bym raczej w ogóle nie ogarniał. No i po prostu powtarzałem te sobie tematy. Jak potem to ogarnąłem, to po prostu, no po prostu trochę, no i po prostu sobie pisałem takie proste programy, tak tam się bawiłem jeszcze, że po prostu sobie jeszcze poćwiczyć i w ogóle wszystko. I naprawdę mi się to bardzo podobało, bo jeszcze Python, wiadomo, Python jest prosty i gość, który pisze tę książkę, ma taki świetny humor, naprawdę polecam tą książkę. I zaraz właśnie przejdę do porad dla początkujących właśnie, no to będę zaraz mówił o tej książce.
Dobra. I potem jeszcze wszedłem jakby w głębszy poziom, na większy poziom abstrakcji, czyli programowanie obiektowe. I dalej, pomimo tego, że to było trochę już trudniejsze, to pomimo tego, ale dzięki temu, że ten gość tak dobrze tłumaczył, tak bardzo prosto i miał tak dużo fajnych nawiązań do jakby popkultury, to po prostu rozumiałem to bardzo dobrze, tak po prostu załapywałem tematy, po prostu gość idealnie to tłumaczył i idealnie i wiedział, jak wytłumaczyć tak trudne tematy tak prosto dla gościa, który totalnie nic nie ogarnia. I też ogarnąłem programowanie obiektowe też tak, nie wiem, w miesiąc może. No i wiadomo, i tam dalej jeszcze są tematy o tym, jak zrobić interfejsy graficzne, ale to już sobie odpuściłem, bo chciałem tylko po prostu podstawy podstaw i jeszcze o programowanie obiektowe. No i tak się zaczęła moja przygoda z programowaniem, a potem już wszystko z górki leciało, bo jak już się zna te podstawy, to już można i potem przeszedłem na inne języki i właśnie też wróciłem do C++ i wtedy właśnie też ogarnąłem tego C++ lepiej, te podstawy. Chociaż nie używam tego języka, ale tak się nauczyłem dla zabawy. No i jeszcze Golanga, potem zacząłem jeszcze sobie jakiś tam frontend, czyli HTML, CSS, JavaScript, coś tam jakiś prosty strony robić. Jakiś prosty backend sobie tam, wiadomo, backend, czyli po prostu serwer, tak, czyli PHP, MySQL, bazy danych, takie tam sprawy. No i z górki poszło i do tej pory, i teraz się uczę Golanga, nauczyłem się Rusta i naprawdę bardzo, jakby, gdyby nie ta książka i nie język Python, to bym chyba w ogóle do tej pory się za to nie zabrał, nie? No i teraz właśnie porada dla początkujących, bo jest dużo takich właśnie, że tak powiem, konfrontujących ze sobą materiałów na YouTubie i na stronach ogólnie internetowych, jaki tam język wybrać, jaki tu tam, wiecie, to musisz ten język wybrać, musisz wybrać najtrudniejszy język, bo ty nic nie rozumiesz. Nie, gówno prawda. Wybierz sobie najprostszy język, czyli właśnie Python albo Ruby. Ale ja polecam Pythona, Python ma więcej po prostu źródeł, w których możesz się uczyć. No i tak, no to jak jesteś totalnie początkującym i chcesz wejść, to po pierwsze wybierz Pythona i po drugie kup książkę Python, ja dam link w opisie, Python od zera do bohatera. Python dla totalnych początkujących od zera do bohatera. I po prostu czytaj tę książkę i rób te zadania, co są w książce i po prostu czytaj ze zrozumieniem, powtarzaj sobie tematy, aż w końcu to wszystko zrozumiesz i po prostu jeśli chcesz, to możesz się wspomóc jakimiś tam dokumentacją oficjalną Pythona, no i po prostu ucz się. I to jest moja porada, a nie jakieś tam kurde wymyślanie, jakieś naprawdę jakieś głupie pierdolenie dla początkujących, które po prostu jeszcze bardziej ich zatraca, jak że tak powiem, że jeszcze bardziej nie wiedzą, co mają zrobić. Po prostu bierz Pythona, kupujesz tą książkę, co mówiłem i leć. I po prostu naprawdę nie pożałujesz tego. Nawet jeśli to robisz dla zabawy totalnie, tak jak ja to robiłem w sumie. Do tej pory dla zabawy się tak programuję. Nie to, że na serio, ale po prostu dla zabawy. No i po prostu to na pewno nie będzie stracony czas. Daj sobie 2 miesiące, daj sobie wakacje. Jak będą wakacje, to sobie po prostu zacznij po prostu czytać i zobaczysz, że Naprawdę ci się spodoba, że dzięki tej książce i dzięki temu, że ten język jest tak prosty, naprawdę bardzo szybko to ogarniesz. Jeszcze jedno, czytaj tematy tak, w takiej kolejności, jakie są, bo inaczej nic nie zrozumiesz i czytaj ze zrozumieniem. Jeśli czegoś nie rozumiesz, to powróć do tego tematu na kolejny dzień i jeszcze raz czytaj dany temat. Tak jak ja to robiłem, bo inaczej to i po prostu się nie poddała i po prostu jeśli nie będziesz czegoś bardziej rozumiał, to po prostu przejdź do kolejnego tematu, a potem jeszcze raz może do niego wrócić. I tak cało, no i po prostu prędzej czy później to ogarniesz. No i tak jak ja to robiłem. A potem to już wszystko z górki będzie. Czyli podstawy, od podstawowego wypisania Hello World do funkcji, do tam, no wiadomo, i tam, no do funkcji po prostu. Czy tam jaki tam jest temat, nie wiem, nie pamiętam w jakiej książce tam jest, po prostu do Hello World, do programowania obiektowego, to już jak dojdziesz do programu obiektowego, to znaczy, że już wszystko umiesz. Wszystkie to są podstawy. Jeśli chcesz, to możesz tam szlifować te umiejętności i takie tam, no. A potem jeśli chcesz, to możesz jeszcze programowanie obiektowe ogarnąć, co według mnie jest też spoko. I jeśli chcesz, to naprawdę, chociaż nie musisz, ale według mnie tak czy siak warto, bo w innych językach, niektóre języki się opierają w ogóle tylko na obiektówce, jak na przykład Java czy C Sharp. I to też może ci się przydać. No więc, tak jak mówiłem, no więc Python, ta książka i czytaj i po prostu czytaj i się po prostu ucz i po prostu rób programy i tam wykonuj te zadanie i po prostu na pewno to ogarniesz. To jest moja rada dla początkujących. Tak jak mówiłem, w opisie linki dam do Pythona, oficjalne strony i po prostu do tej książki. Naprawdę warto wydać te, ile to kosztuje, nie wiem, 40 zł, ta książka 50, nie wiem. Obojętnie czy PDF, czy tam, ja tam bym polecał PDF-a, bo po prostu od razu dostajesz książkę, nie? Dostajesz od razu książkę po prostu, nie? No, nie musisz czekać na zamówienie, ale kto tam woli, no. I to była moja historia i co? I to były moje porady dla początkujących i mam nadzieję, że komuś pomogłem. I mam nadzieję, że fajnie się słuchało, no. No i co? Pa, pa!